Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Lamianekk, a wy witajcie w kolejnym materiale na tym kanale. W dzisiejszym odcinku oczywiście jesteśmy na CSGO Skinsie, no i na sam start przypomnę, że wchodząc w pierwsze linki w opisie dostajecie 2,10 oraz 10% do doładowania. Dodatkowo przypomnę, że trwają tikeciki do końca tego miesiąca, czyli do końca maja na 125 dolarów. Zachęcam, abyście wpłacali sobie na stronkę i podsyłali te dowody wpłat do mnie na Discordzie, bądź dzwonili do mnie, abym mógł zobaczyć tą wpłatę na żywo. Dodatkowo przypomnę o konkursie dla losowego subskrybenta, gdzie do wygrania macie Shadow Daggery Freehand za około 500 zł. Jedyne co trzeba zrobić, to skomentować film na kanale, który jest na stronie głównej kanału. A w dzisiejszym odcinku lecimy sobie w piątkowy, majówkowy wieczorek z tymi skrzynkami Backpack Case za 42 zł. Ostatnia skrzyneczka z eventu. Mam nadzieję, że skrzyneczka będzie nam tutaj oddawać i że sobie na niej zarobimy. Taki szybciutki odcineczek dzisiaj, 2 dni odcineczka nie było przez małe problemy techniczne, ale dzisiaj już właśnie mamy, więc mam nadzieję, że będzie nam sypać po takiej malutkiej przerwie jak najlepiej. Dobra, przeszliśmy sobie do trzech skrzyneczek, ale na razie bez szału. Czy się zatrzymie na tym Hyperbeastie? Chyba tak. Się zatrzymało na Hyperbeastie, w ogóle wydajemy 126, to tylko Hyperbeastik się nam zwrócił. Także nie fajnie, nie fajnie. Może teraz coś lepiej, Kislow. Dobra, to niestety też nie będzie to. Jedna skrzyneczka aż się zwraca i teraz to jest chyba Kałach Asimov. I Kałach Asimov już powinien nam dać jakiś plusik. 187 zł, 237, więc bardzo fajnie. Lecimy sobie teraz dalej. Kolejne skrzyneczki 126. Backpack case'ik wydajemy sobie i niestety tym razem to nie jest plusik. Jeszcze chwilkę sobie pootwieramy. Oj, nowa może być droga. Ogólnie może być dobre zestawienie teraz. 70. Ojejku, co? 705 zł? Dobra, myślałem, że nowa będzie droga, ale nie sądziłem, że M4A1S może być takie drogie. No to w dzisiejszym odcinku na razie szykuje się nam przepotężny plusik. Dobra, jeszcze raz sobie otworzymy i idziemy sobie zrobić case battle. 2 po 15 skrzynek, oczywiście jeden klasycznie, drugi underdog. No i na dzisiaj sobie zakończymy, ponieważ no zarobiliśmy sobie na skrzyneczce backpack case'ik, ale możemy oczywiście jeszcze więcej wyciągnąć. Są jakieś ciekawe bitewki, tutaj za 7000 soula, ale czy on doda boty, bo jak tak, no to możemy sobie zawalczyć. Oj, tutaj mi się kliknęło. Ale chyba nie jest chętny, żeby dodawać boty, także opuścimy tą bitwę. Nie ma co czekać, nie ma co ryzykować. W sumie straty 7000. Dodał, nie dodał, nie dodaje, także uciekamy sobie z tej skrzyneczki. Czy jest jakaś inna ciekawa bitewka? Nie ma innej ciekawej bitewki, także robimy sobie naszego backpack case'a.
Backpack cases za 42 zł. Jest backpack case'ik, 15 backpack case'ów i mamy 630 zł. Zaczniemy sobie od Underdoga, skoro nam wcześniej poleciało bardzo dobrze, no to teraz może nam polecieć ciutkę gorzej i dzięki temu właśnie wygramy sobie cyk, cyk i cyk. Lecimy sobie. No i sprawdźmy sobie, co nam tutaj wyleci. Pierwsza skrzyneczka Fire Elemental, także no średnio bym powiedział. Druga skrzyneczka, ten, jak to się nazywało, Cardiac, za 13 zł to już trochę lepiej. No 13 skrzyneczek do końca, także no jest szansa, żeby tutaj sobie to przegrać. Oczywiście przegrać w tym sensie, że będziemy sobie dropić jak najmniej i zgarniemy sobie łączną pulę, bo to widzicie, każdy tak samo, ale najmniej ja sobie dropię cały czas w ostatnich skinkach. Więc no, liczymy na troszkę szczęścia. 10 skrzyneczek do końca. Oj, ten Dragon King może tutaj troszkę kosztować. 34, 50. No dobra, nie ma tragedii. Fire Elemental znowu, czyli niedobrze, bo 45 zł to kosztuje. Bardzo niedobrze bym powiedział. Znowu Fire Elemental, ale ten już jest ładniejszy. Minimal Wear. 283 do 156, czyli klasyczną na razie bym wygrywał. No w tym momencie już bym stracił prowadzenie na klasycznej, ale ja chcę tutaj Underdoga sobie wygrać. 40 do 71. No stówka, ale przy takich skinkach to będzie strasznie ciężko tutaj wygrać sobie. 150 już w sumie, ten blok 18 versus Izak, 3 skrzynki. No raczej to się nie uda. Raczej to się nie uda, więc trzeba będzie spróbować zaraz klasika na 15 skrzyneczek. Już się naszykuję, żeby tutaj kliknąć. Zobaczymy tylko, jaka będzie różnica. 200 zł może, nie, dobra, 150, także nie będzie najgorzej. Nawet nie patrzymy, ile wygrał. Lecimy sobie z kolejnym backpack case'em. Przejechałem backpack case, cyk, 15 skrzyneczek i teraz idziemy sobie na klasika, oczywiście 4 graczy, cyk, no i lecimy. Sprawdźmy sobie, czy może teraz nam będzie sypać gorzej, jak nam teraz nie będzie sypać i underdoga byśmy wygrali, bo takie odcinki też już bywały, że tak się dzieje. Także lecimy sobie i sprawdzamy sobie pierwsza skrzyneczka Primal Saber, całkiem ok, ale wiem, że mogłoby być lepiej. Dobra, tutaj nadal bez szału, chociaż ten Mecha Industriesa sobie Factory New dropnął. Trzecia skrzyneczka, czerwony skinek, ale czy on nam coś tutaj pomoże? 24 versus 28, także niestety bez szans jesteśmy. I tutaj w ogóle Hyper Beast poleciał, to jest troszkę niepokojące, że tak się stało. 28 do 80, kurde, no tutaj Bodroso na razie króluje w tej bitwie.
Ile tracimy? 50 zł. No dobra, jest to do odrobienia przede wszystkim. 60 już w sumie. Jest to do odrobienia, ale jak to się zakończy, no to tego kurde nie wiemy. 50 zł cały czas, no czyli cały czas takie same skinki dropimy, ale ten Hyper Beastik teraz może nam pomóc bardzo. I wszyscy jesteśmy na styku, wszyscy możemy jeszcze tą bitwę wygrać. Fosfor, proszę, 21, tutaj 24, ok. 5 skrzyneczek do końca, Cyreksik, 15, 15, 32, 73, o kurde, tutaj już jest nieciekawie, ale ten skaucik może nam pomóc sporo, 80. I wychodzimy sobie na prowadzenie na 3 skrzyneczki przed końcem. Isak steczek teraz i mamy ile? 17 zł przewagi. Chyba to utrzymamy. Nie, 15 zł mamy przewagi aby. I ostatnia skrzyneczka. I to chyba mamy, widzowie. Chyba tak. Brawo. Na sam koniec wygrywamy sobie. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym materiale. Siemanko.